Hej, hej, witajcie kochani na kanale Tarocistki Iris, witajcie moi mili w mojej przestrzeni. Kochani, zapraszam Was do wysłuchania codziennej karty dnia. Dzisiaj to będzie karta na dzień 13 września 2021 roku. Karty Tarota, karty wyroczni oraz moje Osho dopowiedzą nam, podpowiedzą i pokażą całą energetykę na dzień 13. Zatem sprawdźmy, co chcą powiedzieć karty na dzień 13 września 2021 roku. Co nas wiedzie, co prowadzi, jaka jest energia, jaka jest główna karta tego dnia dla wszystkich. Moi mili, pamiętajcie, że są to czytania ogólne, czyli nie z wszystkimi te karty rezonują. Na czytania prywatne zapraszam wiadomości poprzez maila. Dobrze, sprawdzamy. Okej, słuchajcie, ja już wiem. Jest to energia Króla Kielichów. Słuchajcie, bardzo dobrze. Stabilizacja, pewna mądrość, jakieś wsparcie, dyplomacja, bezpieczeństwo emocjonalne tutaj w tym dniu będą z nami, tak? Jest to taka świadomość swojej natury, świadomość tego, że posiada się bardzo dużo mądrości, ponieważ w tym dniu mamy taką energię, tak? Potrafimy zachowywać też zimną krew w sytuacjach pewnych kryzysowych, w sytuacjach takich, w których będziemy musieli podjąć nagłe, ważne decyzje życiowe. Natomiast jest to takie działanie w zgodzie z tymi swoimi emocjami, tak? Tworzymy atmosferę równowagi w tym dniu, tworzymy atmosferę zadowolenia, zasiadamy, pijemy z kielicha i jesteśmy po prostu szczęśliwi. Mamy mądrość, mamy dojrzałość emocjonalną, tak jak powiedziałam. Słuchajcie, i jest to też dzień, w którym nie należy ukrywać swoich emocji, tak? Jest to bardzo dobry dzień na okazywanie komuś właśnie szacunku, lojalności, słuchajcie, miłości. W tym dniu możemy spotkać pewnego mężczyznę, który tak naprawdę odegra bardzo ważną rolę w naszym życiu, tak? Nie należy też za bardzo ufać, ale moi kochani, należy brać to wsparcie do siebie. Pojawią się pewne przyjemne sytuacje. Dzień może być nawet pod pewnym kątem jakoś tam wzruszający. W pracy karta mówi o harmonii, o twórczej pracy, przyjazna atmosfera, spokojny dzień, tak? I jesteśmy odpowiedzialni, jesteśmy dokładni i sumienni w tym dniu, w tej pracy. W uczuciach karta mówi o odwzajemnionych uczuciach, o radości, o spełnieniu, o pomyślności generalnie. Tutaj jest bardzo, bardzo dobry dzień. Radą jest, moi kochani, byście poświęcali ciutkę więcej czasu na swoje marzenia i pozwolili, by te marzenia właśnie wkraczały w wasze życie. Bardzo dobry dzień, moi kochani, bo jest dzień stabilizacji. Jest po prostu dzień, że potrafimy naszą mądrością, tak, osiągać swoje szczyty. Potrafimy, moi kochani, naszą mądrością zdobywać też to, co chcemy, więc jest to dzień, w którym powinniśmy wykorzystywać też pewne nadarzające się sytuacje. Czujemy bezpieczeństwo, więc jest bardzo dobrze. Radość, spełnienie, no ogólnie przyjemny, przyjemny dzień. Zobaczymy, moi kochani, kartę dopowiadającą. Ok. Słuchajcie, 22, rozdroża. Jakieś ważne decyzje w tym dniu będą podejmowane, jakieś plany, jakieś pomysły. Będzie to dzień wyborów pewnej drogi, słuchajcie, tak? Jakiejś trasy. Będzie to jakaś decyzja, którą trzeba będzie podjąć lub kierunek, który trzeba będzie wybrać. Jesteśmy królem kielichów, mamy stabilizację, mamy mądrość, mamy dyplomację. Będziemy czuli wsparcie może jakiegoś właśnie mężczyzny, który w tym dniu stanie na naszej drodze, ale mamy plan, mamy pomysł, jakieś alternatywy, ukierunkujemy się co do naszych decyzji, wybierzemy pewną opcję, ruszamy w podróż. Tutaj jest naprawdę bardzo dużo dobrych rzeczy, otwierają się drzwi, otwierają się możliwości. Jesteśmy w tym dniu, posiadamy w ogóle zimną krew w tych sytuacjach takich, których musimy podjąć nagłą decyzję, ale bardzo dobrze, słuchajcie, bardzo dobrze. Energetycznie posiadamy to, co chcemy, działamy, słuchajcie, w zgodzie, tak? Więc gdzieś naprawdę bardzo dobrze będzie nam się układało i te wybory, które tak naprawdę w tym dniu podejmiemy, moi kochani, czy podejmiecie, będą dobrze na przyszłość nam rokowały, więc tutaj należałoby po prostu dokonać tego jedynego wyboru, bądź mężczyzna, który w tym dniu, moi drodzy, stanie na waszej drodze, pozwoli wam podjąć właśnie te ważne życiowe wybory. Zobaczymy, co karty Osho chcą pokazać. Tak, buntujemy się przeciwko temu wszystkiemu, dlatego potrafimy dokonywać tych wyborów, bo będziemy się na to otwierać. Dobra zabawa, radość, spełnienie, zadowolenie, uzdrawianie swojego ciała, uzdrawianie poprzez właśnie wybieranie, tak? I potrafimy tego wszystkiego dokonać, więc będzie tutaj radość, będzie spełnienie, będzie zadowolenie. Zwrócimy się czasem do swojego źródła, czyli do swojego wnętrza. Dzielimy się szczęściem i to szczęście i tą radość też otrzymujemy od innych, więc warto byłoby właśnie wykorzystać tę sytuację. Słuchajcie, karta głupca mówi o tym, że po podjęciu właśnie tych ważnych decyzji, które w tym dniu nadchodzą, będziemy stawiać te nowe kroki, będziemy się tak naprawdę na to wszystko otwierać, będziemy ruszać do przodu, więc to jest też taka zapowiedź dosyć dobrego wyboru, tak? Nowe rzeczy, nowe możliwości, słuchajcie, jakiś impuls, jakaś fascynacja tutaj nadchodzi.
Będziemy też tymi optymistami, tak? I będziemy się dobrze przy tym wszystkim bawić. Jesteśmy gotowi porwać się na to, co naprawdę chcemy. Jesteśmy gotowi porwać się na to, by zdecydować się, którą drogę życiową powinniśmy wybrać. Moi kochani, życzę Wam właśnie tego świadomości, wyboru, radości, przyjemnych sytuacji, słuchajcie, tak? I ruszajmy po to, co chcemy. A przede wszystkim, tak jak karta rady nam mówiła, poświęcajmy nieco więcej czasu, moi kochani, na to, by spełniać swoje marzenia, tak? By osiągać te marzenia w ogóle, żeby marzyć. Życzę Wam w tym dniu, moi kochani, samych cudowności. Pozdrawia Iris. Pa, pa.